Cześć, dzień dobry. Dzisiaj twierdzenie Noether i zasady zachowania. E, zachowania, zasady zachowania. E, zasady oczywiście zachowania. Za chwilę sobie tutaj e, poprawimy. E, dobra, o, zmienimy zasady zachowania. Twierdzenie Noether, tak jak wspominałem już na poprzedniej lekcji, jest mm, opisane już w jednym z moich filmów, ale tutaj postanowiłem bardziej pod, pod kwestie kwantowe użyć. To będzie bardzo krótki, to będzie bardzo krótka lekcja. Nie będę tutaj mocno wchodził w szczegóły. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym mocniej wszedł w szczegóły, czyli będzie miał jakieś pytania do, do rzeczy związanych z twierdzeniem, o którym będę mówił, to bardzo proszę o komentarz, po prostu postaram się wyjaśnić. I generalnie, jeżeli chodzi o twierdzenie Noether, to możemy sobie je za, za chwilę opowiem bardziej fizycznie, ale teraz na przykładzie może, czyli jeżeli mamy jaką, jakąś, nie wiem, na przykład, nie wiem, szklankę z wodą i przesuniemy, przesuniemy tą, tą szklankę na przykład, nie wiem, o dziesięć centymetrów w prawo, no to generalnie jeżeli mielibyśmy tą wodę później wypić i takie byłoby założenie, no to obojętnie, czy ona będzie stała w danym miejscu, czy dziesięć centymetrów w prawo, dziesięć centymetrów w lewo, czy gdziekolwiek indziej, a będziemy, wypijemy ją, no to, to, to generalnie układ się nie zmieni. I to jest właśnie taka symetria przesunięcia. I Noether e, odkryła, była to e, um, matematyczka, ona się nazywała Emi chyba. Mm, I żyła jakoś. E, pamiętam, że to jest to odkrycie w ogóle, czyli ta, to twierdzenie to jest jakoś końcówka pierwszej wojny światowej, czyli strzelałbym, że to jest jakiś tysiąc dziewięćset siedemnasty osiemnasty rok. Mm. Eee, odkryła co? Że z każdą symetrią natury wiąże się wielkość, która jest po prostu zachowana. I symetria w czasie to jest energia zachowana, symetria w przestrzeni pęd jest zachowany, symetria obrotów moment pędu jest zachowany. Czyli to oznacza, oznacza, że prawa zachowania nie są przypadkowe, są konsekwencją generalnie symetrii wszechświata. I I to tyle o przykładzie. Może powiem, powiem więcej o, o samym twierdzeniu, czyli bardziej fizycznie możemy o tym powiedzieć, że, no, że każdej, a właśnie, bo powiedziałem każdej symetrii, tu ważne jest, że każdej ciągłej symetrii układu fizycznego odpowiada pewna wielkość zachowana. Czyli oznacza to wprost, że jeśli równania opisujące dany układ nie zmieniają się przy określonej transformacji, to istnieje fizyczna wielkość, która pozostaje stała w tym czasie. Mm. Mm. Twierdzenie generalnie to no, daje powiązanie, czy pokazuje powiązanie pomiędzy matematycznymi symetriami a no, takimi pierwotnymi, fundamentalnymi prawami przyrody. Dowód ten w matematyce opiera się generalnie na rachunku wariacyjnym i zasadzie słynnej, bo w fizyce to jest mega ważna zasada, w zasadzie najmniejszego działania, gdzie po prostu inwariancja Lagrangianów względem pewnej jakiejś transformacji prowadzi po prostu do istnienia tak zwanego prądu zachowanego. Ale o tym tu nie będę wchodził, jeżeli ktoś chce, żebym to rozpisał albo przeanalizował, to, to prośba o, o dodanie do, do komentarza prośby albo jakiegoś celowanego, celowanego pytania. No i czy coś, coś jeszcze? Warto wiedzieć, że w takiej, w tej fizyce, która teraz istnieje, czyli tak można powiedzieć współczesnej, to nie tylko tam kwantowej, ale w ogóle całej, całej współczesnej, to wszystkie oddziaływania takie pierwotne i sam model w ogóle standardowy, który to opisuje, opiera się właśnie na symetriach i wielkościach zachowanych, e, opisywanych właśnie przez to twierdzenie. Czyli ono jest turbo ważne. Więc e, e, nawet ja bym zaryzykował, no to będzie grube ryzyko, ale może, że twierdzenie Noether jest takim może pomostem trochę pomiędzy matematyką a konkretnymi prawami natury. Czyli mega dobrze je opisuje i mega dobrze je mm, o nich informuje. Mm. Sama idea w ogóle twierdzenia Noether, e, no, to jest wykazanie generalnie, że każda ciągła symetria fizyczna, czyli taka, którą można zmieniać płynnie, albo przesuwać, albo obracać, albo cokolwiek innego, oznacza zachowaną wielkość fizyczną. W praktyce no, mm, Mamy, mamy taką, no, w praktyce na przykład, nie wiem, mamy zderzenia dwóch kulek, no i one są niezależne, jeżeli to się gdzieś tam zdarzyło. Jeżeli to się zdarzyło jedno, to zdarzenie zdarzyło się, nie wiem, w Warszawie, a drugie w Łodzi, no to generalnie jeżeli jest to niezależne, no to suma pędów przed i po zdarzeniu jest taka sama. Ale mm, też może być niezależne, jeżeli to się wydarzyło w innym czasie. No i energia całkowita się wtedy też zachowa. No i to jest właśnie pewien wynik symetrii przestrzeni po prostu i czasu. Jeżeli chodzi o twierdzenie Noether i wersję kwantową, no to jeżeli weźmiemy jakiś operator, operator U alfa, tak jak tutaj sobie, sobie wziąłem, i, i ten operator opisuje transformację układu, czyli transformacja, to tutaj mówię o przesunięciach, o obrocie, no to można go zapisać właśnie w ten sposób. To jest coś takiego. Co to jest G? No to jest, jest oczywiście generator symetrii. Ja o tym generatorze symetrii już mówiłem na poprzedniej lekcji, także zapraszam do jej obejrzenia, jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć albo pogłębić, albo przypomnieć sobie tą wiedzę. Pogłębić nie, bo to nic głębszego niż było się nie, tam nie znajduje. Jeżeli generalnie symetria jest rzeczywistą cechą układu, no to mamy po prostu taką sytuację. Po prostu równa się to zero. Co to oznacza? Oznacza to, że wartość oczekiwana obserwabli G nie zmienia się w czasie. Ok? No i tutaj mamy przykłady. Zbliżam się do końca. Przykłady, czyli translacja przestrzeni. Tu mamy przestrzeń. Generator G równa się po prostu operator pędu, czyli jeśli przestrzeń jest zachowana, jednorodna, no to pęd jest zachowany. Tutaj mamy obrót przestrzeni. Przestrzeń, translacja. Tutaj obrót przestrzeni, bym się nie pomylił. Hmm. Czyli generator G równa się L, e, operatorowi L. L to jest oczywiście moment pędu. No i jeśli prawa są izotropowe, no to generalnie co? No oczywiście moment pędu jest zachowany. No i mamy jeszcze kolejny przykład, czyli mamy translację w czasie. Translacja w czasie.
Operator G równa się H, H to nic innego jak Hamiltonian, czyli jeśli prawa nie zależą od kiedy, od tak zwanego, czyli kiedy się wydarzyły, no to energia jest zachowana. I to jest taki fundament generalnie całej nowoczesnej fizyki, no bo w fizyce cząstek na przykład elementarnych, no praktycznie wszystko buduje się na symbolach lokalnych i globalnych i dzięki nim powstaje na przykład teoria elektrosłaba czy chromodynamika kwantowa. To jest właśnie oparte na tym. Do czego w ogóle to służy? No bo można powiedzieć, a to jest jakiś tam obszar, który jest niby ważny, niby ważny, ale po co on jest w ogóle? No to w fizyce klasycznej, no to dzięki temu rozumie się, dlaczego kula wystrzelona poziomo zawsze zachowuje pęd. E, tu oczywiście <laughs> wykrzyknik, oczywiście, jeżeli nie ma tarcia, bo w takiej sytuacji no, powinno się w takiej wtedy mówić. Co do fizyki kwantowej, no to no, dzięki temu po prostu rozumiemy, dlaczego elektrony w atomach mają określone własności, czyli na przykład, nie wiem, zachowanie momentu pędu ogranicza możliwe przejścia między stanami, czyli tak zwaną regułę wyboru. O ile dobrze pamiętam, jest to, jest to albo było w programie rozszerzonym szkoły średniej. No i na przykład, nie wiem, w fizyce cząstek elementarnych po prostu symetrie prowadzą do odkrywania cały czas nowych cząstek, czyli nie wiem, na przykład neutrino zostało przewidziane przez zasadę zachowania energii pędu, a później zostało po prostu potwierdzone, było odkryte. Podsumowanie, można powiedzieć w jednym zdaniu, twierdzenie Noether to taki jest, to takie połączenie, hmm, czy most, czy nie wiem, jakaś lina <laughs> pomiędzy takim super fajnym, pięknym symetria, e, takimi potężnymi w fizyce, szczególnie opisującej prawa natury, e, prawami zachowania. No i to dzięki właśnie temu twierdzeniu wiemy, że energia pęd i moment pędu to nie jest jakiś tam przypadek, bo, bo ktoś to opisał. E, natomiast jest to, można powiedzieć, taki fundament natury, czy coś, co natura nam prezentuje na co dzień, czy, czy jest to no, taki jak kot Merkury, czyli kot natury. To nie jest kot Schrödingera oczywiście, tu mówimy o K O D, a nie K O T, czyli to jest kod natury. Dobra, dzięki serdeczne. To wszystko. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to zapraszam do obejrzenia innego filmu na moim kanale odnośnie twierdzenia Noether. Jeżeli będzie chciał, chciał wejść, wejść troszkę głębiej. Jeżeli będą pytania do tego albo do czegoś głębszego, to też zapraszam do ich zadania w komentarzu. Dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia niebawem.
Cześć.